Hej, tu Małgorzata. Witam Was serdecznie 3 grudnia. Jak 3 grudzień, to trzeci dzień kalendarza adwentowego. I dzisiaj mam oto taką paczuszkę. Kalendarz przygotowała dla mnie Ania z kanału Ania Tworzy. Bardzo się cieszę, że mam radość razem z Wami tutaj oglądania, co jest w środku. Otwieramy, otwieramy. Nie mam pojęcia, co może być. Nic nie zgaduję, bo po prostu nic nie przychodzi mi na myśl, więc patrzę do środka. I wyciągam wszystko, wszystko, wszystko. Wow! To wszystko. Dzisiaj mamy stempelki, stempelki w gwiazdeczki. Przeurocze, śliczny jest ten stempelek. Piękny. Craft and You. No i nie mam takiego, bo mam kilka stempli, ale takiego jeszcze nie mam. Śliczny jest. Naprawdę. Bardzo się cieszę. CS030. Cudowna gwiazdunia. Bardzo się cieszę. Więc będziemy robić karteczki i do ateciaczków i do wiele innych prac. Bardzo fajne. To dzisiaj na dzisiaj już wszystko. Dziękuję za uwagę. Miłego dnia życzę. Pa, pa.